Zauważył, że jest to osoba nieprzytomna, poinstruował ratownika, że będzie podbierał z lewej burty. Teraz osoba jest przechwytywana na platformę. Zabezpieczana, oczywiście dłużej to trwa, ponieważ osoba jest nieprzytomna, nie współpracuje z ratownikami. I w tym momencie osoba jest zabezpieczona i może być przetransportowana do brzegu. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę. Były to pokazy organizowane przez Słupskie WOPR razem z drużyną WOPR przy Centrum Sportu i Rekreacji z Lęborka.